Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Ale naprawdę to nie wywróciło nic w twoim gameplanie, bo są zawodnicy, którzy no, nie znoszą takiej sytuacji.
Znaczy wiesz, no gdybym wiedział na przykład wcześniej, że to będzie Darko, troszeczkę inaczej bym może sparował i innych tych, no bo ten, ale co to mi wymyślał? Musisz być gotowy na walkę na każdej płaszczyźnie, a ja się tego nie boję i mogę walczyć w stójce, w zapasach, w parterze.
Łączy was osoba Komara, Michała Włodarka. Byłeś pod wrażeniem debiutu Darko Stosicia na gali KSW?
Nie no, wygrał zdecydowanie do jednej bramki przed czasem, no ale też nie wiem jak wy patrzycie, ja patrzę troszeczkę na to inaczej, bo Michał Włodarek tak naprawdę w ciągu 5 lat stoczył jedną walkę od porażki ze mną z jakimś też tam chyba Serbem, tak, w 40 sekund wygrał, więc nic nie mogliśmy powiedzieć, co tak naprawdę Michał nie przewalczył żadnej rundy przez 5 lat, a wiesz, trafił kogoś 40 sekund i tyle, tak, więc ja nie patrzę na ten, patrzę na jego inne walki, no, groźny, dynamiczny, waga ciężka, lubi iść na wymiany, ja też, więc chyba kibice będą zadowoleni.
No właśnie, spodziewasz się bójki, bo fakt jest taki, że on złamał psychicznie, myślę, w tych wymianach Włodarka i pokazał, że lubi się po prostu bić, tak na taką otwartą wojnę pójść.
Włodarek to Włodarek, Kita to Kita i zobaczycie jutro, no.
Jest tobie sportowa złość, Michał, po tym, co się stało w twoim ostatnim pojedynku, bo sam wywołałeś tutaj temat Phila De Friesa.
Znaczy, to by nie byłoby sportowa złość, jakbyś po prostu, wiesz, przegrał, wiesz, bo to jest też to całkiem inaczej, gdybym miał połamane oczodoły, by był ból, nie byłbym zdolny, wiesz, a ja naprawdę nie widziałem, po prostu nie widziałem <laughs> swojego przeciwnika, ale nie czułem bólu, tak?
Byłoby.
I widzicie, teraz tydzień temu była jakaś gala w boksie, tam chyba Balski miał taką mocne oko i widzicie, jemu to się rozcięło, krew mu uszła i mu nie zamknęło oczu, mógł dalej walczyć. W moim przypadku by było też lepiej w tej walce, gdyby mi te oczy rozcięło, ja bym dalej, wiesz, mamy dobrych cutmenów, dalej bym był w stanie walczyć i nie byłoby niedomówień, tak? A tak jak mówię, nie, wygrał zasłużenie, no, nie widziałem go praktycznie w ogóle w drugiej rundzie, jeszcze go gdzieś tam przytrafiłem, przyklęknął na kolana, ale z automatu weszedł mi w nogi, mnie przewrócił i wiesz, jak nie widzisz ciosów, nie widzisz przeciwnika, nie widzisz skąd lecą, no to co zrobisz, no?
Czy to jest ten twój sportowy cel, bo jest nieuchwytny Phil De Fries w KSW? Czy to jest...
Nie, dla kogo jest nieuchwytny? Na razie wygrał wszystko, okej, ale to nie jest tak, że on jest jakimś, wiesz, przekozakiem, prze ten nie do zrobienia, jest do pokonania, tak jak każdy zawodnik na świecie, obojętnie jaka była federacja i obojętnie tak. Trzeba odpowiedni ten i to jest gdzieś tam mój cel na ten rok. Ja sobie tak szykowałem cały rok i ja powiedziałem, wiesz, miałem walczyć z Joem Silvą, wiedziałem, że to nie jest nazwisko, które mi gwarantuje później następne podejście i nie ma się co oszukiwać, każdy z nas wie, żeby tak nie było. Ale ja miałem gdzieś tam W zarysach rozmawialiśmy i ze Stosicem stoczyć galę w Chorwacji, walkę na gali w Chorwacji w puli i to by było też taki jakby eliminator. No zobaczymy więc, jak to będzie. Jeżeli zakładam, że jutro wygram i w co wierzę i w siebie wierzę, wygram, będzie takie coś, że walczę od razu z Defrisem, to od razu z Defrisem, jak nie, no to będę szukać innego zawodnika i czy tam kogoś nowego do Defrisa, ale będę generalnie do tego dążył, żeby się jeszcze raz spotkać z nim.
Wiele osób ze środowiska odnosi się do walki wieczoru KSW 61. Zastanawiam się, jaki jest twój typ na ten pojedynek, jak wyobrażasz sobie, jak ona się skończy.
Typ jest prosty, jeżeli walka się skończy przed czasem w 3-4 minuty, to ręką, nogą mu Łukasz Jurkowski, tak mi się wydaje. Jeżeli wszystko, co będzie powyżej jednej rundy, to stłamszenie i wygra Mariusz.
Ostatnio Karola Bedorfa i Damiana Grabowskiego nazwałeś.
Dajmy spokój, bądźmy profesjonalni, rozmawiamy o tym, co jest, a nie co ja mam o nich rozmawiać, jak oni unikają walki, wymyślają, wiesz, takie rzeczy, a wy tylko szukacie i wiesz, no to bądźmy profesjonalni, ja też jestem profesjonalny.
Nie chcesz rozmawiać o nich? Chciałem się tylko zapytać, czy był odzew z ich strony.
Dobra, okej, następne.
Stosic się lubi się bić, ty się, Michał, również lubisz bić, ale pamiętamy, że w twojej historii walk było różnie, były takie rundy, które cię bardzo dużo zdrowia kosztowały. Mówiłeś, że zmądrzałeś po nich, ale nie wyobrażam sobie też, żeby zostawić tą decyzję sędziom, bo wiem, że ty nie lubisz.
Nie, nie zostawię decyzji, na pewno nie zostawię decyzji, bo po prostu im nie ufam i ani ich wiedzy, ani ich fachowości, z całym szacunkiem, bo nie mam nic do niektórych osobiście, ale wiesz, po tylu latach jeszcze u nas w takich galach się zdarzają takie, wiesz, jak to się mówi, klopsy, że nie dziwcie się nam, zawodnikom, że my im nie ufamy, tak? Więc ja na pewno nie będę zostawiał decyzji sędziowskich, chociaż może ta walka potoczyć, bo może być taka walka, że się stoczy przez 15 minut, ale ja się fizycznie jestem gotowy na 15 minut i będę dążył, żeby ją skończyć przed czasem.
Mówiliśmy też o przygotowaniach, a ty pamiętam zawsze podkreślałeś, Michał, ja się zawsze przygotowuję nie pod konkretnego zawodnika, tylko pewien robię.
Znaczy, no może nie zawsze, bo gdzieś ten błąd popełniłem właśnie w pierwszej walce z Michałem Andryszakiem, gdzie szykowałem się pod rewanż właśnie z Karolem Bedorfem i pod zawodnika, a wyskoczył mi całkowicie niestylistycznie zawodnik i mi wprowadził chaos i ten. Dlatego ja powiedziałem, ja do tego rewanżu dążyłem, bo wiedziałem, że to nie jest to, tak? I teraz wiesz, ja z Michałem Andryszakiem przy drugiej walce obydwoje wiedzieliśmy, że ze sobą walczymy się na 6-7 tygodni przed, tak? No i przygotowaliśmy się na swoją walkę. Sam go zarekomendowałem, bo miałem walczyć właśnie z Włodarkiem, który dostał kontuzję. I mówię to Andryszak, oni się zgodzili, on się zgodził i biliśmy się i mieliście tego efekt.
Michał, już kończąc, czy to jest ta walka z gatunku nie wychodzić, nie mrugać, nie iść do lodówki po napoje, oglądać?
No nie, no waga ciężka, obydwoje mają podobny styl agresywny, no i raczej się to skończy przed czasem. I w co ja wierzę, że będzie moja ręka u góry, tak?
To wymarzone skończenie, to.
No wygrana. Przed czasem.
<laughs> Za dużo nie powiesz.
Okej, dziękuję bardzo.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dzięki.